Leci, dobra, jest. Witam was, kochani, w mojej kuchni. Dzisiaj mam dla was coś konkretnego już. Um, no, takie kotleciki z piersi z kurczaka i z e, majonezem. Ja, z majonezem i ser żółty do tego przyjdzie, jajco i mąka i przyprawy. Kotleciki się szybko robi i no, że trzeba tro, troszkę je tam przy tym, przy, przy, przy krojeniu trochę czasu potrzeba. No, ale radzę tyż to pokroić w malutko kosteczka, nie zmielić, bo to będzie inaczej smakować. No, jak będzie w malutko, bardzo drobniutko kosteczka pokrojone, to to będzie bardziej soczyste. No, ko <clears throat> no kochani, to pokazuję, co potrzebujemy.
Kochani, tu mu trzy piersi z kurczaka, to będzie tak gdzieś sześćset gramów. Ech, no przecież pokroję je, ale ja tak używam takiej deski cieniutkiej, plastikowej i dostała typ od widzów, że mu właśnie coś mokrego podłoży, to się pomoczyła ręcznik papierowy i po, tu położyła się pod to i mi się ta deska wtedy nie ślizgł. No. Bardzo, bardzo dziękuję za ten typ, no bardzo przydatny. Ok, te piersi z kurczaka się musimy pokroić na bardzo no drobniutko kosteczka, no tak gdzieś centymetr, ja? No. <laughs> Tak po centymetrze, no drobniutko, nie zmielić, no bardzo drobniutko pokroić. I jak już to będę miała pokrojone, teraz tu przyjdę do was z resztą składnikoma, ja? Nie umiem po polsku, wybaczcie mi. Ok, tu już mam moje piersi pokrojone z kurczaka, nie moje, no to z kurczaka, na drobniutko, tak widzicie. Um, I tu będę potrzebować tak jeszcze sto pięćdziesiąt gramów sera startego, żółtego, ją tu ementaler, potem jedno albo dwa jajca, dwie, trzy łyżki majonezu, trzy łyżki mąki zwykłej i potem przyprawy um, papryka słodką, czosnek, e, tymian, czekajcie, majeranek to był, potem będę potrzebować sól, pieprz i troszkę zielonego, um, no, zielonego pietruszka. Ja tu mam suszoną pietruszkę, możecie wziąć świeżą, jak tam chcecie. E, te mięso się, ja teraz się przyprawia solą, pieprzem, e, tak gdzieś po pół łyżeczki soli, po pół łyżeczki pieprzu, pół łyżeczki papryki, potem tego suchego em, czosnku się du. Jak macie świeży, możecie dać jeden ząbek czosnku. Um, u mnie zawsze do kurczaka to przeważnie musi być czosnek. Lepiej smakuje. Trochę zielonego się tu dam. Um, potem do jedno jajko.
Yy, potem dała te reszta składników, ten majonez i ta mąka. Ja tu miała dwie łyżki majonezu, ale potem to zaczęłam to wszystko mieszać. Aha, jest ten ser. Zaczęłam to wszystko mieszać. Um, I to mi było takie bardziej, takie, takie jakby suche. Chyba wiecie, o co chodzi. I ja tu potem jeszcze dodała jedna łyżka majonezu i jeszcze jedno jajko chyba dałem do tego. No, tak, żeby to było takie nie za suche i zaś nie zaś za, wiecie, z, tak żeby za mokre nie było, no. I no lepiej się ranku właśnie mieszał tutaj to wszystko. Albo możecie, możecie na naprzód wymieszać te wszystkie te mokre składniki, no te jajko, potem dać mąkę, a na samym końcu dać ten ser, no. Zapomniałam o tym majeranku na samym końcu. Teraz nie wiem, czy papryka da. Widzicie właśnie, tu da tych, działa, dałach tak jeszcze jedno jajko, bo mi to właśnie za suche było, no. Może przez ta mąka. No okej. Jak już to będzie gotowe wszystko, wymieszane, tu się na patelni rozgrzeje olej, tak dość oleju i tak po dużej łyżce, takie nie za dużo, bo my robicie takie malutkie kotleciki um, z plastydzie. Mi to chyba wyszło sześć, dwanaście czy jakoś tak czternaście sztuk mi wyszło z tego wszystkiego tu. E, te kotleciki splaszczyć i na średnim ogniu, tak gdzie ją ja, ją ja tak gdzieś na siódemce, tu muszę się troszkę dolać, pomalutku, żeby się równomiernie rozgrzał ten olej, e, nie za dużo naroz. No i te kotlety smażyć na złoty kolor z każdej strony. E, no ogień średni, tak gdzieś ją od dziewięć, od jeden do dziewięciu, to ją tu miała na siódemce, tak żeby um, się nie spolyły, bo jak, jak, jak będziecie mieć za wysoki ogień, to on się, one się spolą, um, a w środku nie będą jeszcze e, upieczone, także musi być nie za, nie może być za duży ogień, no średni, ja. Okej, wiecie, o co chodzi, nie? No, okej. Potem jak już będą usmażone, dać na ręcznik papierowy, ja, żeby tłuszcz oś, ociekł, wsiąkł i tu z wami się przegryza jednego, takie fajne, soczyste są. No, ja miała do tego ryż z kukurydzą i nic więcej. No, bardzo, bardzo pyszne były i, i szybko się je robi. Takie coś innego, inne kotleciki.
Ja te kotlety miała z ryżem, tak do tego, znaczy serwowała ryż, normalnie ryż uwarzyła, um, tym basmati, no. E, potem na patelnia dała trochę masła albo oleju, e, mało puszka kukurydzy i trochę tego ryżu na ta patelnię. No tak, żeby ten ryż był Tak, rys mieszany z kukurydzą, bardzo pyszne, no. Muszę kiedyś zrobić filmik. <clears throat> Nie wiem, czy robiła już, nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, zrobię. Sałatka, nie miałam sałatki do tego, nie, nie chciało mi się. Richtig mi się nie chciało. Nie chciało mi się iść do sklepu, e, bo zielonego nie miałam nic, miałam tam no, pora pomidorów i ogórki, a jak tak, jak już się tak czegoś konkretnego poje, takiego mięsa bo i ryż, w ogóle ten ryż jest dobry, to mi się już potem sałatki nie chce jeść i ostatnio tak, jak my zawsze robimy, to się połowa wywali, bo nikomu się nie chce tej sałaty jeść. No. Ja, żeby sałatka zjeść tak z apetytem, to ja muszę mieć ino sałatka samo, ja muszę być godną i ja muszę, no, ino samą sałatka, no. To wtedy zjam ze smakiem sałatka i wtedy zja dużo. Tak, tak jak ostatnio ta moja z dyniu. No, albo ta z kurczakiem. Ehm, dobra, kochani, to by było na tyle. Możecie do tego kartofle zaserwować, albo... No ja kartofle, no albo tak jak ryż, jak ją, tak jak ryż, jak ją, ryż tak jak ją, nie. Dobra, e, coś tam wykombin-, wykombinujecie na pewno. E, no, smakuje też na zimno, mi tam troszkę ostało. E, smakują też letnie takie. I potem jeszcze się odgrzałam na wieczór. Dwie mi ostały, to się wzięła z, z ketchupem. Ja, jeden gryz, ro, troszeczkę, jeden, jak się wzięła z ketchupem, Jezus Maria. Um, troszkę się tam wzięła z ketchupy, z ketchupy takie nie bardzo, ale miałam to potem jeszcze ze McDonalda ten sos słodko-kwaśny i zjadła się z tym sosem słodko-kwaśnym, takie same te kotleciki i było pyszne z sosem. Dobra, dzięki, dzięki za komentarze wszystkie. Ja bo nie odpisuję na komentarze, nie dziękuję w każdym komentarzu, ja bo tu zawsze powiem w filmie, dziękuję za komentarze, za bardzo fajne komentarze. Um, Dzięki, żeście, dzięki, żeście ze mną są, żeście zaś obejrzeli mój filmik. Um, no, życzę wam miłego dnia, miłego tygodnia i do następnego razu. Cześć! Tak, cześć!